Tak, rachu ciachu. O, ciężko miała. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Adrian z kanału Joker Farm. Dzisiaj w odcinku jedziemy po nowy pług do kolegi. sześćdziesiątka odpalona, musi się trochę zagrzać. Odczepiamy talerzówkę na ten moment, bo nie będziemy talerzować. sześćdziesiątka zrobiona, wszystko chodzi. Kokpit jest elegancko złożony. Na te śrubki to super sprawa. Cyk, cyk i już jest. Siadamy, jedziemy. Teraz nagrzewnica będzie chodziła? Jest, teraz chodzi. Ale ciekawe, czy ciepło daje, zaraz zobaczymy. Dobra, odczepiamy talerzówkę, odczepimy talerzówkę i widzimy się za chwilę. O, słabo widzicie? Włączę wycieraczkę.
Co ty głupi?
No i jedziemy po pług! Zapinamy piątkę i jedziemy. O, i właśnie mogę wam pokazać. Tu wszystko chodzi bez zgrzytu. Tylko trzeba po prostu... O. Tylko trzeba trochę praktyki. Ja też na początku tym ciągnikiem jak jeździłem, to zgrzytała ta skrzynia, bo tu tylko tak się robi. I, i trzymasz ten bieg, aż sam skoczy. O. Trójeczka. Czwóreczka. I piątka. I elegancko. Mała wstaweczka, króciutka, bo pewnie wyłapiecie, co mi się stało pod okiem tutaj, nie? Dlatego od razu mówię. Marcelina mnie skontuzjowała. Bawiłem się z Marceliną i mnie, kurde, w oko walła. Z telefonu. Akurat. Jakoś, nie wiem, wyleciał jej z ręki i tak akurat trafiła idealnie tutaj. Szybko okład z, e, z młodej <laughs> piersi. Szybko okład z masła i trochę widzicie. Jest, ale jak to mówią, niedługo się wygoi. Więc ee, musicie mi uwierzyć, że tak było. Joker chyba coś źle podłączył albo coś jest nie tak, bo jak włączam nagrzewnicę, to włącza się lampka od y, ładowania. O, o, zaraz się włączy. Nie no, teraz jest okej. Raz jest ładowanie, raz nie. O, widzicie? Haha! Panie i panowie, jesteśmy na miejscu, jedziemy po pług. Gdzie są te pługi do sześćdziesiątki?
O kurcze. Jest i on!
Masz kulę?
Mam. Muszę sprawdzić ten alternator, kurde. Źle chyba podłączyłem.
Yy, ten, a ty wciskałeś hamulce, czy ci...
Nie, bo ten, muszę, muszę odmykać, wiesz, bo one tak nie odbijają mi.
Nie, bo ci jakby bardziej było lampę.
E, tak miga?
No.
Ja wiem, nie, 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 bo ten e, czujnik jest, a wiesz, jak nie odbije hamulec, on ten czujnik łapie. Siema Grzesiu.
Cześć, witaj.
Witaj, cześć.
Daj ładnie, cześć panu.
O, jest i gniew Stalina, jak to Marek mówił, nie?
No, to jest toporne.
Ale jest... Myślisz, że da radę?
Słuchaj, mój podnosi, ale orać nim jeszcze nie orałem swoim, nie?
Nie?
sześćdziesiątką nie próbowałem.
Zobaczyłem nawet hydrauliczny ten, to będzie elegancko ustawić.
<laughs> osiemdziesiątką. Siłownik, te, cięgno.
No, a głębokość masz na jaką ustawioną?
Wiesz co, nie powiem ci, bo ja te koło przekładałem z trójki, bo ja miałem w trójce założone te koło teraz, nie?
Aha.
Bo jedno mam, bo to się rozsypało od tego. I także przekładam, nie? Na razie i wiesz, i przełożyłem ci teraz tak, wziąłem, podniosłem, bo podniosłem, a to sobie ustawisz.
A, przyłożyłeś teraz?
No teraz przełożyłem, to sobie przy, podnie, musisz ten, musisz sobie ustawić je, nie?
Aha. No dobra. No bo ja mam, kurczę, chcę zobaczyć, mam nową... A, później powiem.
Ja ty sześćdziesiątką wyorałem tym trzyskibowym pługiem.
Ta?
Jak go zaczepiliśmy trzy tygodnie temu, to ja go dopiero odczepiłem teraz, kiedy go odczepiłem? W, przed niedzielą, tak.
sześćdziesiątką? Tyle?
Bo tamten mi padł.
osiemdziesiąt hektar?
osiemdziesiątka mi pada, wiesz co, pompa. Kupiłem nową pompę hydrauliczną, co się okazało, tam są wielofle, wielowpust.
No. No. No.
I ten wielowpust jest obrobiony, nie? No i było takie coś, że ten, że weź, rozbieraj go na trzy części, jak czasu już nie ma. A ja tak mam skrzynię winną robienia i tak.
Mhm. No.
No to muszę na zimę go rozebrać, do garażu go wstawić i wtedy będę go robił, nie? Tutaj już taki kapitalny remont tamtemu zrobię, nie?
No ta, no teraz w trakcie pracy to tak jest.
No to jest bez sensu by ten.
No.
Ci powiem, że wyjechałem.
Dziadek mnie męczy, weź pług z powrotem kup. Ja mówię, co, sprzedał pług, a teraz ja mam kupić, nie?
No a jak? Tak. Albo trzyskibowy.
No, bo on chce zobaczyć, jak poorać, nie? Że jak sześćdziesiątka idzie pojechać na pole i popatrzeć, jak to orze, nie?
No, no, no.
Jeszcze.
I tak, tak jest.
Bo on to tyle się naorał, nie?
No, to, to, to ja ci powiem, że i stare czasy się przypomniało, jak się orało sześćdziesiątką wszystko, nie?
No. No.
Ja ci powiem, że ten, bo ja mam tak, pole za tymi brzuskami, to jest tam działka pierwszą, którą kupiłem, nie?
Mhm.
Tą działkę kupiłem trzy lata temu, nie?
Ale ładnie masz to zrobione, tak i tak.
No, także na to.
Powiem ci, wykoszone, kurde. No wiadomo, wiaty nie ma, bo jeszcze tak jak u nas, nie? <laughs> O, jest konstrukcja. O, wiata jest, tak jak u nas.
Tylko w klockach.
U nas tak samo, wiata jest zapłacona, a nie ma wiaty na podwórku jeszcze, nie?
<laughs> Lego. I za tą siatką przeżyto, co tam masz, nie?
No.
To też nasze jest.
Pięknie. A te koła zapasowe się przyda przydały, co, co dziadek mówi, za darmo?
Leżą. Za darmo przydały się do kopaczki.
A, do kopaczki.
<laughs> Ale nie tej akurat, to pożyczana była.
No. Ale ładnie odrestaurowana.
Kurczę, ale nawet te zęby powymieniałeś, widzę.
Tak, zęby są uzupełnione, także to jedno koło co...
No. O, jedno, jeden zgubiony już jest, widzę, nowy.
Tak, ale to jedno koło, co mi całe dałeś gratis, za darmo, jak to twój dziadek powiedział, no to z tamtego część wykorzystałem tych zębów, a resztę dokupiłem.
Mhm. No.
Także już robotę robi.
Ale tego chyba nie było przyhaczone.
E, to teraz do rowu wjechało.
<laughs> Co ty gadasz? To?
<laughs> Do rowu wjechało.
Jak się zgrabia, dobrze?
Dobrze, dobrze idzie i robota odchodzi. Tam to, to tym małym to to zobacz, piątka, no to jeździło się, jeździło.
No, bo tu piątka. Ale teraz możesz jeszcze doczepić tą, przerobić.
No.
Masz taki plan?
<laughs> Na razie nie, zobaczymy w trakcie.
Bizon. U nas też chrupek był pod taką plandeką. Ale tak samo zrobiłeś jak my. Wtedy.
Też?
Tylko wystarczy silnik zakryć, to on będzie suchy.
Tak. Jeszcze mam w planach jeszcze tył zakryć, nie? To nie starczyło czasu.
No.
Ale widzisz, bizonek jest taki.
Jak? Ile hektarów obrabia?
Daje radę.
Zobacz, jakie to ma...
Nowe. To wymienione są łańcuchy.
No.
W tym roku były wymieniane. Łańcuchy były wymieniane, no wiadomo, łożyska, nie łożyska, ale takie rzeczy powymieniane. Miałem początek kijowy i koniec kijowy.
Tak?
Bo jęczmienia nie mogłem wy wymucić. Co się okazało, blachy są potrzebne do tego. To jak ty wkładałeś, nie?
Ty, a ja miałem, to czemu nie mówiłeś?
No, ale ja nie wiedziałem nawet, nie? Dopiero później po jakimś czasie się dowiedziałem, że do jęczmienia są blachy dokładane.
A czekaj, ja nie mam chyba już.
I później jak grykę kosiłem, to nie wie, ten, jedna listwa mi się oderwała i całe wygięło mi tutaj ten wizjer, co masz.
Aha, no widzę, no.
Do cepów, żeby do, dojść, to całe nowe muszę, bo od, odcinaliśmy ze szwagrem.
Aha.
Już nie szło inaczej, już musieliśmy może aby skosić. Już nawet ci powiem, że się sypało to tędy, nie? Bo widzisz, że ten fartuch jest na zewnątrz, nie? On powinien być do, do środka jest. Bo już my żeśmy wygięli to.
No właśnie widzę. I co, będziesz remontował to?
No to to blacha jest, mo można kupić w agromarkecie.
Ale bizon miodowy, nie? Wiesz, kto był u ciebie ponagrywał? Wacolo. Był u ciebie?
Nie, nie był, ale on nagrywał go, bo to jest ten kombajn.
Nie był. No.
To jest ten kombajn, co on nagrywał go.
Trzeba pokazać na internecie, to Wacolo zaraz przyjedzie na żniwa do ciebie.
To on to jest, to jest yy, właśnie z tego, z Tynia, ze spółdzielni, nie?
Mój miłośnik jest. Mhm. A to ten ze spółdzielni.
To jest ten ze spółdzielni.
Bo ta spółdzielnia już rozwiązała się.
Tak.
Już nie ma. Ziemię dzierżawczą oddała, a tamto resztę, co, co miała, to sprzedała.
Na to co do kowru, to do kowru, a...
Ja pierdzielę, ale to drewniana jeszcze w jakim stanie? Wiesz, z którego to roku jest?
Yy, z roku nie wiem, ale ona remontowana była w dwa tysiące piętnastym.
Aha, dlatego taki materiał ma. I chciałeś właśnie dalej, żeby była drewniana?
Tak.
Nie chciałeś jej zrobić?
Na razie tak. Na razie niech będzie, bo to, to jest w ogóle moja pierwsza maszyna, która była kupiona na gospodarstwie.
Tak?
Ciągnika nie miałem, przerabiałem.
Ale ładna. My mieliśmy taką Niemkę, mamy do tej pory tą drewnianą, przerobiliśmy ją na normalne burty, nie?
No i ja miałem też drugą drewnianą, ale jest teraz metalowa.
Ale fajno masz te zrobione na światła.
Kwiat.
Zawsze, zawsze się ten, wiesz, e, gdzieś uderzy, no.
Nie biją się, nie? Czy to ta, tak, ta jest sztywna, nie?
Ta sztywna, no.
A tamte dwie wywrotki, ta balonówka i ta wysoka jest wywrotka.
Jezu, jaka ona jest niska, do ziemniaków zajebista, co?
O! Idealna. Jeszcze ta, tamta jest lepsza, ta, tamta, ta balonówka, nie?
No. Tata mówi, że bizona to umiał kosić, ale tym roztelem to mówi nie.
No, nie wiem. Nie chce?
Nie. Nie mówi za dużo elektroniki, coś mówi walnie, nie będzie wiedział, o co chodzi, nie?
Aha.
A tam wiesz, wszystko czujniki są, to da radę to wszystko ogarnąć, ale... Ale on mówi, że ma za duże palce do tego klikania, nie? Bo to wszystko już się ustawia palcami, no.
Pa, pa, palce przeszkadzają. No tak.
Jak on gonił od tego, e, zarzekał się, że nie będzie używał telefonu dotykowego, nie? A teraz tylko siedzi na tym YouTubie, ogląda filmiki, no całymi dniami, powiem ci, że teraz nie ma co robić, nie?
Ciebie ogląda. <laughs>
I odpisuje komentarze tutaj pod filmami. Agregat taki fajny masz.
No to było, to było przerabiane. No wałek dokupiony do tego, bo to, to tak naprawdę to były brony przy tym.
Ale z wałkiem jest zawsze lepiej, nie?
Zgadza się. To Żenek już bardziej doprawia.
Ty, ale sześćdziesiątka?
Chociaż fakt faktem ciąga.
sześćdziesiątka to by ciężko miała, nie?
Ja jak osiemdziesiątki nie miałem, to sześćdziesiątką obrabiałem.
Ciąga?
To ociągałem.
No.
Podwójne jakby były, to by już jeszcze lepiej obrabiało.
Mhm.
Ładnie by doprawiało, a tak to to.
Trzynastki nie masz tu.
No. Chyba.
W Passacie trzynastkę masz?
Nie wiem, zobaczymy zaraz.
Co ty gadasz? Ja nie wziąłem. A bizonie nie masz?
Nie jest bizona, mam wyjęte wszystko.
Nie gadaj.
Nie wiem, może będzie. Proszę.
Trzynastkę masz?
No.
Ja, prawdziwy mechanik, kurde. No kurde, ja, ja wiesz, wszystko posprzątałem, mówię, nie biorę kluczy, nie? A tu się okazało, że, że podłączyłem źle kabelki. Człowiek się cały czas musi uczyć.
Niestety.
No i tutaj... Kurwa, teraz weź to.
Zapomnę się. Całą czapkę można.
O! Puściła. Źle podłączone są i zamiast ładować, to mi chyba rozładowuje.
Rozładuj.
O, tak wezmę, żeby trochę dotykał.
No i podczytnij sobie, czy podjedziesz tam tutaj na te.
<laughs> Proszę bardzo. Kule, kule, tu są małe wejścia. Dobra. A jak nie, to mogę...
My to bez kuli, nie?
Co?
My to bez kuli, nie, Oluś?
Lepsza kontrola? O, patrz.
Nie, no bo ja nie mam kuli, nie? No, no wszystko ramiona masz, wiesz.
No wiem, o co chodzisz.
Będzie? Będzie, uda się.
Jest luz rolniczy zachowany, tu nie widzę.
Tak jak powinien być, nie? <laughs> Młotek.
Ciekawe, czy później... Młotek mam.
Nie przesiłę, tylko młotki.
Kręci się?
Jeszcze nie.
O, teraz.
Jest. Delikatnie. Tam weszła? O. Podnieś go na pewno podnieś.
Kurde.
No ty, za krótki masz ten chyba.
Muszę obniżyć go.
Czekaj. Wiem, o co chodzi, na, na dolny ten, nie?
Ta.
Yy, do góry delikatnie. O. Dobra. Teraz
Ja, ten. Ciekawe, bo jest, łącznik może być za długi. Nie, on jest na górze, to będzie dobry.
Tu jak coś to... to...
Nie, łącznik, kurde. Łącznik może być e, za długi, nie? I, i teraz bolca nie włożę, nie?
Nie wejdziesz tam?
Nie. Pa.
A, o kurwa.
To on wejdzie, ale na sam dół nie wejdzie, taka modyfikacja.
No. Przeszkadza ten. Czekaj.
A, bo tu nie masz... Trochę podniesie, ale nie wiem ile.
O, i teraz do góry go. Teraz będzie git. O, widziałeś?
Sam raz, nie?
No. Bo sobie ustawisz.
Kurde. Jak się prezentuje?
Podjedziesz najwyżej, bo fajnie. Ale tam ten, jeszcze mało masz.
Tak?
Nie.
Trochę, no mam za zero przecinek osiem chyba. Bo lepiej się jeździ.
Tak, no, bo ten. Le, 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 lepszą przyczepność ma.
No ale lekki jest, nie?
Powiem, że ja wiem, że jest lekki. Nie jest taki lekki. Nie, nie podniesie go. Patrz.
O, bo ja mam...
Obraca się, ale...
O, widzisz, hamulce się załączyły.
Widziałeś, o to mi chodziło, nie? Że, że się za...
No bo... <laughs> O.
zaświeca, nie?
On jest czujny. Jak pana nie ma, nie?
A, i dlatego na tylni. Ten jeszcze tą nakładkę, nie? Jeszcze przekręcił.
O, to jeszcze.
Przekręciłem
O.
To.
Ale dziadek będzie zadowolony, chłopie. Dzisiaj dzień uradowany będzie miał, jak zobaczy, czym ja jadę.
Teraz, że ci nie, ty, żeby ty, teraz ci nie padało. Jedziesz w pole, a tak to to.
Dobrze.
Ale tyle tam. Stań sobie tam przy tym, przy domu, ja, ja wjadę do, na wjazd, a ty staniesz sobie na, przy wjeździe, nie?
To jedź samochodem. No.
Elegancki! Ja pierdzielę, tu tędy. Żebym bizona nie zahaczył. Za daleko!
trzynasta, trzynasta.
No, już widzę, ładuję. <laughs> A jadę, mówię, coś mi...
Albo miałeś ten. Weź sobie kręć, bo jak coś ci zgubię.
Dobra.
Tam, tam masz odkręcone tylko ten.
No, tutaj!
Do, do środka ci wpadnie.
Tutaj musi to być, bo są podkładki, a ja tam dałem. Na tę śrubkę, nie wiem, czy to jakoś odwrotnie?
No ale ta śrubka ten... Czekaj, a może tu ci od drugiej strony śrubokręty przytrzymać to co?
No i patrz.
Cześć. Dobra.
Nie, nie, nie.
Dobra, mam.
Masz?
Mam, mam, no.
Chyba tu, nie? A nawet kabelek tak by pasował, nie? Zobacz. A ja tutaj dałem. Coś by nie pasowało, nie?
A.
Nawet...
Zrobiłeś tak, jak ja w kombajnie zrobiłem.
Tak samo zrobiłeś?
Dlatego nie miałem ładowania.
Też nie miałeś?
Tak. I co światło zapaliłem, to zaraz moment ładowanie spadało. Jak yy, podładowałem akumulatory, odpalałem, to było ok.
Ale on też, on chyba ładuje troszeczkę przez to, ale słabo bardzo.
Słabo.
Też tak mi się wydaje, bo jak wszystko wyłączyłem
Także jak przyszedł, przychodził wieczór, tylko że tak rosa już wchodziła zawsze, ale to już nie pokosiłeś długo.
i nie wiedziałeś
Bo światło, nie widziałem nic. W domu.
przez rok, ale przez rok nie wiedziałeś, co jest?
Nie, wiesz kiedy ten? Przed gryką. Jak miałem grykę kosić i coś tam akurat znajomy też przyjechał, tam kosiłem coś tego i bo nie dawałem już rady, nie? Ja mówię, weź, niech, żeby zobaczył to. Akurat taki mechanik, nie? I on mówi, że mówi, ty tatuś mówi, źle podłączyłeś. To złapała?
Tak. Już jest nasza. O. Dokręcone, nie przekręcone. Tutaj dokręcę, żeby nie zgubić tej.
No tak, bo nie mówił. Chodź, chodź sobie zobaczysz osiemdziesiąt.
Podziękował. Dobra. No czekaj. O Jezus. Stacyjkę wyłączę i drzwi.
Kurde, pogoda nie panie.
Ale co, tu masz osiemdziesiątkę schowaną?
Nie, zobacz.
Wirax.
Pirak, to jest nowy kupiony.
A to chyba zbytowa firma, co Wirax?
Ja nie wiem skąd oni nawet. Powiem, że ja już mam ten cztery lata, ten pół. I nim orałem wszystko.
I to sześćdziesiątką orałeś?
osiemnaście, osiemnaście hektarów w tym wyorałem.
Co ty gadasz?
No i sześćdziesiątką w ciągu trzech tygodni. Tylko że wiesz, po dwie trzy godziny, tak jak na Sławku tutaj na Radosław to jeździłem po trzy godziny.
A tutaj sobie wszystko odremontowujesz, tak?
Tak, wstałem sobie tu cieplutko, mam wiesz, grzejnik, kurde, napalone, to wiesz, ja mogę sobie robić.
No. Kurde, dziadek tu by był zadowolony, tu widzi, błazeria jest.
Czemu? A
Prawidłowo. Taki coś to ja popieram. Eee, koledzy.
<laughs> Ale co, osiemdziesiątka?
osiemdziesiątka no będzie pompa.
Pompa? No.
Ona, wiesz, fajnie się wyjmuje ją, bo ją rozbierasz tutaj i tylko wyjmujesz ją przez okienko.
Mhm.
Drugą włożyłem, ale tak dalej nie działa, bo jest wielofrez obrobiony, nie?
Aha.
I to, żeby zrobić, to na trzy części musisz rozjechać, nie? Musisz tą skrzynię pośrednią wyciągać.
Tak? O kurde. Roboty jest.
Część stuwa kosztuje, a roboty masa. Tak to wcześniej
Ale ta kabina fajna taka, nie?
tydzień temu jakiś ten, to to, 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 to gorzej wyglądało jak osiemdziesiąt.
Przestrzenna. O, już masz od stoniku trochę syfu.
No i ostronik wymieniany przed żniwami?
Tak?
Tak, przed żniwami oleje wymieniałem. Od razu stonik już.
Ale nic nie cieknie pod nią. Olej na pewno masz.
No bo myty, bo myty. <laughs> A może oleju nie ma.
<laughs> Bo tak tak mówią, nie?
<laughs>
Jak nie cieknie, to oleju nie ma.
A te robotę robi, ale to widzisz. Też. I wtedy przekładam na lagach, nie?
Ale mi, mi Grzesiu chodzi o to, że jak e, cięgło się bierze do ciągnika, no to się używa tylko tych trzech dziur.
Na, na tył.
Tej czwartej się tak tak nie używa, nie?
No, no. Nie, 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 nie. No a, no, bo o to ci chodzi, no, bo faktycznie nawet widzisz, no farba jest, nie?
No to tam mam dobrze jednak, no. No.
No, nieruszona jest, nie?
Co to za przyczepa trzyosiówka, jak u nas, nie? Zobacz.
To ty już o tutaj opowiadaj.
Plandekę nawet ma.
To, to, to nie moje. <laughs>
Trzyosiowa, popatrz. Kiprem to jest? O ja pie...
Ale kiwer nie chodzi.
Nie chodzi?
Poszedł z przecież.
A, brzmiła, bo zboże ode, ode mnie zboże pakował i wujkowi jej sprzedawał.
No, trzeba tłoczysko wymienić nowe.
<laughs> Ale dobrze, ale dobrze.
<laughs> Fajnie masz tutaj garaż, coś twojego, nie?
Wiesz, no
Telewizorek normalnie oglądasz sobie tutaj?
nie działa tak.
A nie, nie działa.
Bo telewizję zmienili to.
O, Biarckiego masz.
No właśnie miałem powiedzieć, że mi znajome, co?
No. I jak tam, zadowolony z opryskiwacza?
<laughs> Zadowolony jestem. Tylko jedynie wymieniałem w nim, ja go mam dwa lata, to wymieniałem tylko Yy, filtr tamten, to pęknie.
No. Mhm. No.
Ten, co masz tutaj na, na tym, nie?
dwanaście metrów. To wtedy siewnikiem trzymetrowym musisz zaczynać połówką, tak?
Chociaż, chociaż już teraz by się... Tak, a tym zaczynam dwa razy dookoła i po kole jadę.
Aha.
I wtedy mam ścieżkę, a później już cztery razy i znowu ścieżka.
A, aha, to trochę przesiewasz.
I wtedy wychodzi. No trochę przysiewam.
A, to ciul, nie?
Nie widać tego właśnie.
<laughs> Dwa hektary na zbiorniku.
Ale to dwa hektary na zbiorni, nie? No wiadomo już teraz przy tym, tym co ja mam, to się przyda większy, nie?
Mhm.
Ale z biegiem czasu też wszystko widzicie.
R S M rozlewałeś? Jeszcze nie?
Miałem, roz... Miałem zamiar taki, ale widzisz, wyszło jak wyszło później, nie, nie wiem, ten. Może w tym roku zobaczymy.
No jest, na małe działki jest ok, super.
Tak?
Bo nie będziesz się <laughs> pierdzielił, czy ci dorzuca, czy nie dorzuca.
No tak, właśnie to jest ten...
R S M wszędzie do, doleci, nie? John Deere nawet jest ładowaczem. siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści i taki ma ładowacz. No nie.
Nie, synek?
Fajnie macie. Dobra, Grzesiu, kończymy bajerę.
Także na ten.
Nie będzie.
Przy, przyjedziesz następnym razem na spokojnie, to ten kawę jakąś wypijemy na spokojnie, co?
Na spokojnie.
Bo dzisiaj to, bo dzisiaj to i tak jeszcze jedziemy tam do tego Słupska.
Nie będę wam zawracał głowy. Fajnie, że pożyczysz mi pług. Zobaczymy, jak ta sześćdziesiątka będzie pracowała. Czy...
I na, i na spokojnie, nie, nie musisz się tam spieszyć, nie?
Na spokojnie. Ja wiem, trójką będę orał, bo on nam będzie szedł.
Ale nie chodzi mi, że na spokojnie nie musisz, nie wiadomo, że o, bo już musisz odprowadzić coś tamtego, tylko na spokojnie, nie?
Ale ty nie orzesz, bo ja tego nie będę jutro orał, czy w ciągu tygodnia może, wiesz.
Ja już mam porane wszystko. Ja mam wszystko po spokojnie, nawet w ciągu dwóch, trzech, jak będzie, to też nie ma problemu.
I ci wtedy go oddamy.
Także ja nie ten, bo ja przecież już mam porane wszystko, nie?
No dobra, spokojnie.
Także na spokojnie. I wtedy jak przyjedziesz, to już zrobimy jakąś kawę na spokojnie, sobie posiedzimy, nie?
No dobra, fajnie.
To wtedy ten, wiesz. Dzisiaj to jeszcze wiesz.
Będzie, będzie pan zadowolony, oddam e, taki jak ma być.
Dzisiaj, dzisiaj jeszcze wiesz.
Widzisz, jaki jest uszkodzony?
No?
A, mówię, wracam nią do domu, ciepła jest rozgrzana, wymieniam filtry olejowe, wszystko, e, spuszczę olej z silnika, wymienię filtr. Kupowałem filtr. Gdzieś na półce był, nie mogłem znaleźć. No to stawiłem stary, nie?
Przejechałeś go?
Stawiłem stary, bo nie miałem, nie?
Aha, ja myślałem, że... A, i dlatego jest.
A olej zmieniłem, nie?
A, tego może zniszczone.
Bo nas... No bo wiesz, od... nie mogłem odkręcić, to tam byle jak odkręcałem, nie?
No, do odkręcenia. Tak, tak. Ja to nieraz przebijam nawet. Podkładam wiadro pod spód i przebijam.
A wiesz, ciężko go było, bo tutaj yy, nie ma takiej akurat tej, żeby złapać. A tylko skrzynkę muszę inaczej zrobić i hebelek zrobić, nie? Tutaj na przykład hebelek.
W osiemdziesiątce miałem to daleko, ale to...
Albo tam przed wejściem sobie wyprowadzić, nie?
Najlepiej, ja miałem pod schodami.
No.
Tak.
Mama.
Dobra, już idziemy.
Dobra. Grzesiu, trzymajcie się.
Dobra, trzymaj się, na razie, cześć.
Dzięki bardzo.
Do następnego razu. No, cześć, cześć.
Będziesz widział, jak będę katował.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Jedziemy. I jeśli wam się podobał odcinek, to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, czyli jutro. Na razie, cześć!